Cześć, witam Was na moim <laughs> filmiku podsumowanie instalacji fotowoltaicznej za 2021. No, mamy sierpień 22, a ja wrzucam 21. <laughs> Także na bieżąco jestem. Słuchajcie, <laughs> filmiki będę robił raz w roku. Tak postanowiłem, żeby zamknąć rok, bez sensu co miesiąc wrzucać i nie wiem, podniecać się. Przynajmniej w moim przypadku, ja absolutnie, jeżeli ktoś chce, to może to robić. Ja po prostu mnie to nie... No mnie to tak nie fascynuje, żeby co miesiąc tam codziennie spisywać, ile wyprodukowałem i tak dalej. Będę to robił, będę zamykał rok od stycznia do grudnia. Wtedy mamy pełny obraz, jeden filmik, nie oglądamy tego, nie siedzimy godzinami, nie marnujemy na to czasu i każdy coś sobie z tego wyniesie. Dobra, tak w skrócie, żeby też, ja staram się, żeby te filmiki były krótkie. Moja instalacja 9,75 kWp, czyli rocznie powinienem uzyskać ponad 10 tysięcy kWh. Mam 26 paneli Longi i Sofara 8,8. Poniżej mamy zdjęcie, jak jest rozłożone są panele na moim dachu. Tutaj mamy północ, ten narożnik domu jest na południu. Dane klimatyczne, Zielona Góra, ja nie jestem z Zielonej Góry, ale takie tutaj są założone, bo mieszkam w województwie lubuskim. Dla przypomnienia rozliczenie mam roczne za energię elektryczną. Słuchajcie, instalacja kosztowała mnie 3200 zł, gmina mi dotowała do tego biznesu 5000 zł, państwo mi dotowało 3000 zł, więc instalacja mnie tak naprawdę kosztowała 22 200 zł. Ale państwo jeszcze mi zrefundowało w PIT-cie za 2021 17% z tej kwoty, więc de facto instalacja mi kosztowała 18 426 zł za 9,75 kWp. Ilość kilowatogodzin 4241, a tu mamy 4, przepraszam, dokładnie 4241 kWh. To są wartości od lipca do grudnia, ponieważ w lipcu uruchomiono mi instalację bodajże 6 albo 8 lipca, więc od stycznia do czerwca tego nie będziemy liczyć. Przez rok czasu wyprodukowała mi 4241. To są te wartości. Natomiast ja w falowniku na koniec roku spisałem 4265. Tu jest jakaś tam różnica około 20 kWh. To są wartości spisywane z aplikacji SolarMan Smart, więc on gdzieś tam te 20 kWh sobie ukradł, no nie wiem, na jakieś tam własne potrzeby, być może falownik tyle pobiera za ten okres, nie wnikam. I tak o, przez te 6, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przez te 6 miesięcy wyprodukowała mi taką wartość, 4240, po 60, zakładam, że tutaj Inaczej, kalkulację miałem dla taryfy G11, ponieważ jeżeli chodzi o pompy ciepła, o fotowoltaikę, jakoś sprzedawcy wszyscy robią to w G11. Myślę, że najprościej po prostu to zrobić w G11. Ja natomiast mam taryfę G12 dwustrefową, ale będę tutaj się opierał o taryfę G11. W innych filmikach, gdzie będę porównywał G11 z G12 w moim przypadku, zobaczymy, jaki to jest, jak na tym wyszedłem, czy dobrze zrobiłem, ale to już jest inny temat. I teraz tak o. Ilość kilowatogodzin do magazynowania. Skąd jest te 2939? Już Wam tłumaczę. Stan licznika na falowniku fizycznie spisałem na koniec roku był 4265 kWh. Następnie z Enei, znaczy z licznika Enei w skrzynce, spisałem sobie wartości wprowadzone do sieci na koniec roku 21. I to w strefie pierwszej miałem 2177, a w strefie drugiej 762. Czyli wychodzi na to, że te 2939 to jest suma pierwszej strefy i drugiej. Czyli tyle wprowadziłem do sieci, 2939 kWh. W związku z powyższym, że Enea zabiera sobie 20, tutaj mamy 20%, czyli tego, co wprowadziłem, to mam do dyspozycji, miałem 2450 kWh. Jeżeli pomnożę sobie to przez stawkę 60 groszy, wychodzi na to, że zysk z magazynowania, czyli te 2450, to jest 1470 zł. Zysk z konsumpcji. Jak wyszedł zysk z konsumpcji? Już Wam tłumaczę. U mnie konsumpcja wyszła 1326 kWh, czyli po prostu od tego, co falownik wyprodukował, odjąłem sobie wartości, które wprowadziłem w strefie pierwszej i drugiej do sieci i wyszło, że różnica to jest 1326, czyli 31% to jest u mnie konsumpcja. Czy autokonsumpcja, zwał jak zwał. Czyli zysk konsumpcji mam to razy stawkę, wychodzi 766 zł. Czyli łącznie suma tych dwóch wartości daje mi to, że od lipca do grudnia moja instalacja zarobiła 2265 zł. Nawet mogę sobie tutaj kliknąć. O, ładnie tak wygląda. Więc 12% z tej inwestycji mi się zwróciło. Do zwrotu mam jeszcze 16 160 zł. I tak to wygląda. Słuchajcie, spotkamy się na kolejnym filmiku za rok. W sumie nie za rok, tylko za pół roku. Postaram się szybciutko w styczniu zrobić podsumowanie 2022 roku. Dzięki za komentarze i za lajki i co?
Usiądę na dniach i porównam jeszcze sobie taryfy G11 z G12, jak to wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.